Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynów Lego na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A co ja tutaj mam? Magazyn Lego Ninjago numer drugi na właśnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Lego Star Wars numer trzeci, Lego Marvel Avengers numer pierwszy oraz Lego Friends numer drugi. Jeżeli chodzi o ceny tych magazynów, to każdy z nich kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, oprócz Lego Friends, które kosztowało mnie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Przejdźmy sobie teraz do unboxingu tych magazynów. Zanim dodatki, no to zobaczmy sobie, co będzie w następnych numerach tych magazynów. szesnastego marca według mnie otrzymamy absolutny sztos, czyli Imperatora Palpatina z mieczem świetlnym. Figurka jest naprawdę świetna, bardzo się cieszę, że dodali ją do magazynów, chociaż jednak szkoda dla kolekcjonerów pewnie, którzy kupowali tą figurkę przed wyjściem magazynu, no to pewnie musieli za nią zapłacić więcej niż te piętnaście złotych, ale ogólnie figurka wygląda naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o Lego Ninjago, no to tutaj dwudziestego trzeciego marca otrzymamy takiego oto Zane'a. Według mnie jest to spoko figurka, bodajże z trzynastego sezonu, ale ja wam powiem, że raczej jej nie zakupię. Jeżeli chodzi o Lego Friends, no to otrzymamy śpiewającego szczeniaka trzynastego kwietnia. Tego dodatku jestem pewny, że na sto procent po prostu nie zakupię, a w następnym numerze Lego Marvel Avengers otrzymamy naprawdę bardzo ładną minifigurkę Thora, jednak nie widzę tutaj daty, kiedy go dostaniemy, a szkoda, bo naprawdę mocno czekam na tego Thora, ale zgaduję, że będzie to za około dwa miesiące. Skoro zapowiedzi już przejrzane, no to przejdźmy sobie do dodatków. Tak prezentują się cztery saszetki z klockami z tych magazynów. Oprócz nich w magazynie Lego Ninjago otrzymaliśmy jeszcze jedną saszetkę z kartami z piątej serii Lego Ninjago. Mi nie pozostało nic innego, jak wzięcie się za budowanie. Tak prezentuje się dodatek z magazynu Lego Friends. Co my tutaj w ogóle mamy? Według mnie jest to po prostu wyposażenie pizzerii. Na początku pokażę Wam ten oto piec, w którego środku mamy oczywiście samą pizzę. Bardzo fajnie, że dano nam tutaj ten nadruk, a tak się prezentuje sam piecyk. Mamy tutaj oczywiście miejsce na pizzę, takie fajne łuki piaskowe, bardzo ładne niebieskie skosiki, cegiełkę. Jedyne co mi tutaj przeszkadza, to ten właśnie różowy jumper, ale wiadomo, musiało być trochę friendsowo, no i jest to zwieńczone takim oto stożkiem. Po boku jeszcze mamy miejsce na wpięcie takiej oto łopatki do wyciągania pizzy. Pozwólcie, że ja pizzę tutaj z powrotem wsadzę, a teraz zajmiemy się tą drugą częścią.
Jest to po prostu taki oto stolik, gdzie sobie możemy przygotowywać pizzę. Mamy tutaj tarkę, ser, ciasto na pizzę, sos pomidorowy oraz pewnie jakieś oregano. Dodatkowo jeszcze otrzymujemy taki oto wałek. Według mnie ten dodatek jest naprawdę bardzo fajny dla osób, które chcą sobie zbudować w przyszłości jakąś pizzerię albo po prostu nie mają Lego pizzy w swojej kolekcji. Według mnie elementy w tym dodatku jak najbardziej na plus. Tak prezentuje się następny dodatek. Jest to oczywiście minifigurka Venoma. Ja wam powiem, że Venoma jeszcze nigdy nie miałem w swojej kolekcji, więc naprawdę się cieszę, że wreszcie udało mi się go zdobyć. Ogólnie Venom to jest taka pozaziemska forma życia, która potrafi żyć w symbiozie z innym człowiekiem. To wyczytałem akurat w internecie. Jeżeli chodzi o samą minifigurkę, to niestety nie mamy żadnych nadruków na nóżkach, ale za to na torsie i na główce mega ładnie się to prezentuje. Jeżeli chodzi o nadruk na pleckach, no to niestety jest on zasłonięty, ale możecie go sobie teraz zobaczyć. Sam ten Venom ma sporo takich jakby macek, bo w sumie aż cztery, nimi sobie można ruszać, są one też w jego rączkach. Można to nazwać mackami, ale są to po prostu takie jakby odpryski całego tego Venoma, no bo w końcu to była taka jakby galareta. Ogólnie wam powiem, że bardzo się cieszę, że wreszcie mam tą minifigurkę w swojej kolekcji, bo po prostu mega mi się ona podoba. Dodatek z magazynu Lego Star Wars, czyli Mandalorian. A właściwie to Mandalorianka, bo jak się kiedyś dowiedziałem, to jeżeli mamy literę Y na hełmie, to jest to kobieta, a jeżeli mamy literę T, no to jest to mężczyzna. Ale zobaczmy już sobie teraz na samą minifigurkę, która dalej robi na mnie spore wrażenie, chociaż dokładnie taką samą posiadam z Battle Packa z Mandalorianami. Jego recenzję możecie sobie teraz zobaczyć, wyświetla wam się w prawym górnym rogu. Nadruki są naprawdę bardzo ładne oraz szczegółowe, zarówno na nóżkach, na torsie oraz na hełmie. Dodatkowo przy hełmie mamy taką oto antenkę, co jest też fajną sprawą, otrzymaliśmy cały zapas antenek oraz takich wizjerów w tym właśnie dodatku. Jako akcesorium mamy średniej długości blaster, z tyłu nadruki prezentują się właśnie w taki sposób, no i dodatkowo z tyłu mamy tą ciemnobrązową pelerynkę. Ogólnie wam powiem, że ta minifigurka naprawdę bardzo mi się podoba. Ogólnie też jeżeli chciałby ktoś sobie zbudować armię takich samych Mando, no to według mnie ten magazyn jest świetną okazją na zbudowanie właśnie sobie takiej armii. No i ostatni dodatek w dzisiejszym odcinku, czyli Lloyd w trybie wybuchowym. Powiem wam ogólnie, że ta minifigurka mocno mi siedzi, pewnie też przez to, że zielony jest moim ulubionym kolorem. Nadruk na nóżkach oraz na torsie jest bardzo ładny oraz szczegółowy. Główka jest jednostronnie nadrukowana i prezentuje się ona tak, a maska jest klasyczna, ale według mnie wygląda ona bardzo ładnie. Ale za to najładniejszą częścią w tej minifigurce moim zdaniem jest nadruk na pleckach, czyli taki oto motyw smoka. Według mnie ten nadruk wygląda po prostu genialnie. Jeżeli chodzi o akcesoria, to otrzymujemy taki oto miecz z zielonym ostrzem oraz takim zielonym płomykiem, no i złotą rękojeścią. Oraz dodatkowo otrzymujemy taką złotą tarczę z taką jakby zieloną powłoką.
Powiem wam, że ta minifigurka jest po prostu według mnie genialna i jest mega warta tych piętnastu złotych. Skoro był to też ostatni dodatek w tym odcinku, no to przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Podsumowując, powiem wam, że każdy z tych dodatków naprawdę bardzo mi się podoba i nie żałuję ani grosza, jakiego wydałem właśnie na te magazyny. Wszystkie te dodatki mi się po prostu bardzo podobają i jeżeli miałbym je oceniać, no to każdy z nich otrzyma ode mnie dziesięć na dziesięć. Możecie w komentarzach pisać, który z tych dodatków jest według was najlepszy oraz jakie magazyny sobie ostatnio zakupiliście. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!